Siema, tu Dev, a ze mną jest...
Przyjąłem, zbliża się nieprzyjaciel. Kryć się!
Szakal. I zaraz będzie atak.
Miny przy drzwiach i oknach!
Przygotować się.
Właśnie, trzeba się... Przygotujmy się.
Poziom normalnie, mamy czasu, żeby opowiedzieć.
Tak jest, za szybko.
Bo właśnie tak.
No, już tu są.
Właśnie o tym mówiliśmy.
O.
Musimy się śpieszyć. No akurat nie musimy się śpieszyć, ale lepiej się śpieszyć, bo widzicie sami, co się tu dzieje.
Po drugiej stronie drzwi.
Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, hejtujcie, co tam chcecie, oby tylko coś było.
Przez garaż już! Musimy spieprzać!
Mówcie nam, co was denerwuje, co was nie denerwuje, co byście chcieli zobaczyć, co byście nie chcieli zobaczyć i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, bo czekamy na tego Raccoon City, nie?
Tak, czekam na Raccoon City, Ghost Recon, Future Soldiers. Okazało się, że jednak wyjdzie na PC, więc nie trzeba uzupełnić się w wersję PlayStation albo Xbox.
Będziemy pewnie nakurwiać.
Można na PC. Nie wiem jak ty, Dev, ale ja na pewno Aliens Colonial Marines, na które czekam już od 2008 roku.
O, tak, tak. Mhm. Racja, będziemy grać. Na pewno kupię.
Jak na razie to Battlefield.
Tak. Jeszcze myślę nad Killing Floor i na lefta coś zrobić, ale to przyszłość.
Ach, wow. Tak, tak. Właśnie. <laughs>
A na razie nakurwiajmy lepiej.
Okej.
<laughs> O, dostałem, snajper.
<laughs> Uważaj, po boku są... Kurde, chodź tu do mnie do tyłu. Jeszcze trochę. Jeszcze troszkę. Tylko oddychaj, nie panikuj. <laughs> Dobra, jesteś. Uważaj, bo tam są w oknach, nie? Chciałem ci powiedzieć, ale wyskoczyłeś, kurde, jak dziwka spod krzaka.
No, no. Ja myślałem, że ich zdjąłem wszystkich.
Tak. Źle, kurwa, myślałeś.
No. Za późno się o tym dowiedziałem. Ale mnie uświadomili szybko. O, dostał. Uważaj, uważaj! Ładnie. Jest tam.
Dobra, leży. Lecimy do przodu, nic.
Tak, trzeba zmienić tą broń. O, jest, usas. Usas, sas, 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 sas.
O!
O,
EMP. Ump, tak zwany umpek. Co, chcesz go?
Nie, mam już też. Usasa, to jest to.
Ciemno, włączmy sobie latarki. Są na górze. Lecę tu obok do pomieszczenia, spróbuję im jakoś zejść z flanki.
Okej, osłaniam.
Ja pierdolę. Jak na razie to oni mnie zachodzą z flanki.
A damy radę, damy radę, nic się nie bójcie.
Pewnie. O cholera.
Nie z takimi grami się obcowało. <laughs>
Dobra, dostał.
Się jeden kryje za...
Ej, nie świeć mi tą latarką.
Ale już jest... Aha, tak, <laughs> włączono latarkę. Dobra, chodźmy, chodźmy. Czysto jak na razie. Też czysto, ale zbyt, zbyt pusto. <laughs>
Aha, tu będzie ten, tu będą oni wychodzić.
Tak, tak. Trzeba tu te miny porozkładać. I będziemy spamować granatami?
Tak, jedynie.
<laughs> Najlepsza metoda, naprawdę.
Będziemy spamować jebanych skurwysynów. Tu się dobrze usadzić i... No, otwórz te drzwi.
Zamknięte. No to ja rzucałem już.
Też szyby najpierw wybić. I spamujemy.
<laughs> Trochę nubska, ale skuteczna metoda, uwierzcie mi.
No, jedynie.
Ej, bo ja tu ich nie dostaję. O, teraz lepiej. <laughs> O ja, Jesus. <laughs>
Co ty pod nogi rzucasz?
A, to jest tablica, ja w nią rzucam. Dobra, to... Znaczy to też taka taktyka, wiesz, żeby do nas nie podeszli za bardzo, <laughs> bo oni wybuchli pod nogami.
No, no.
Gdzie strzelam sobie tylko skurwysyny. Ja, granat koło mnie, Jezus Mar...
Kurwa.
<laughs> Trzymaj się.
Dostałem.
Trzymaj się, osłonię mnie. Spoko, zaraz będziesz żywy. Dobra.
I zaś granaty.
Kurde, trzeba ich rozstrzelać.
No ogarniaj tam, ja tu będę ich spamował. O. Dobra, idziemy.
Dobra. Leży.
Ładnie.
Usasa, o. Sobie wezmę. Zrobimy mały popłoch. O kurde. Czekaj, czekaj, kolego. Co jest? Boże święty. Już wchodzę.
Na dół musisz.
Czekaj, gdzie? Dobra, dobra, dobra. Jestem gotów. Wchodzimy. O, zajebista broń.
Dobra, jedziemy.
Leci. <laughs>
Uważaj tam na dole.
Tak, wiem, widzę. Też tu masz na górze. Jeśli postaram ci się pomóc, jak będę miał jakiś tam dojście do nich.
A nie, ty ogarnij dół najpierw, bo
Tak, tu jest Saigon.
ja górę mam czystą. Teraz się zajmę dołem.
Na dole to mam rzeź. O! Znoszę! Przywalił. No, Dev, musisz się śpieszyć.
Okej, już idę. Czekaj.
Mogę ci. Sukinsyn z noża, no widzisz?
Dobra, jedziemy.
Dobra, dzięki. O, usas. O, to. Zapas amunicji tu masz, jakbyś chciał. Dobra, teraz zrobimy po dwóch.
No, <laughs> jaka sieka. Ej, schowaj się.
<laughs> Zagalopowałem się. No, dwa usasy, uwierzcie mi.
Schowaj.
Moc.
No, tylko jak ktoś jest dalej, to jest sieczka.
Tak, tak. W Modern Warfare pewnie by było jako Akimbo, dwa usasy, nie?
<laughs>
Też by było przegięcie pały. A. Teraz ja osłaniam cię. Dobra.
Chyba czysto. Ja czysto.
Jeszcze tam jakiś murzyn jest. Prowalimy do niego. <laughs> Teraz musisz być czysty.
<laughs>
Lecimy, lecimy. Ciemno jak w dupie murzyna.
Ło.
Uważaj, bo tam są, tak.
Masakra. <laughs> Ile dziur na ścianie.
<laughs> No ja pierdolę.
Czysto. No chyba.
No, ładnie czysto.
Teraz już musi być czysto.
No.
Ładnie tu udekorowaliśmy ścianę, widzę.
No.
Prawdziwi artyści. <laughs> Lecimy. Zapas sobie weźmy. Prawdopodobnie będzie teraz chyba ucieczka.
No.
Chociaż nie wiem.
Ty prowadzisz.
Jesteśmy już w podziemiach. Mam prowadzić? No dobra. <laughs> Czekam na towarzysza. Otwieram.
Transport, siadamy, szybko!
Wsiadaj, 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 go, go, go.
No już, jedź, jedź, jedź!
O, jakiś gangsta muzyczka. Tam na lewo do bramy, co to robisz?
Tak. No, gdzie?
No tu, na lewo do bramy, nie tu, no kurwa, człowieku. No tu.
<laughs>
O. Ja. Straszne to było.
A, dobrze, dobrze nam idzie. <laughs>
No ładnie się pokazał.
Tam, tam, tam. <laughs> Ale nie masz szans, jeśli chodzi o helikopter. <laughs>
Mm.
Ja pierdolę. <laughs>
No udało się.